Siemaneczko, witajcie kolejni... Siemaneczko, witam w kolejnym odcineczku ze Sniper Elite pięć. Hehehe, hehe. Uśpi, nie, zabij ich, kurwa.
You'll be part of the patrol. Execute the shadows.
Wow, what the fuck? Bicie to, bicie to, bicie to.
Mit dem Angriff Steiners wird das alles in Ordnung kommen.
Dwóch za jednym strzałem, ja pierdzielę, co ja dokonałem teraz? Piu! How are he, you still alive and... Scheißen!
I need help. I'm bleeding out.
Zaraz komuś przypierdolę.
Before it's too late.
Before it's too late! Cutscene! O! Terroryści, Allah Akbar! Wow, headshot! Musimy wejść jakoś na górę. O, akurat się znalazło się. Oni idą obczaić, co tam się stało. Kurwa, oczywiście, że nie! Co za... Ja pierdolę! Co za kurwy! Zdychaj! Dlaczego on jeszcze żyje? Powiedz mi, dlaczego... Dlaczego? No ale ty dzi... To jechał! Masz to o poranku! I wystrzelił. Ło! Ej, w jaja, w jaja, w jaja, w jaja. W jaja trafiłem? W serce, no ale dlaczego? O! <laughs> O, nigga! Myślałem, że mu kulkę strzeli w łeb czy coś. Ale nie ty! Ale nie ty!
Ah, wunderbar. Was machen wir mit
A co on kurwa szuka ciasteczek? Nie zostawili mu... Uuu, lala, w serce od tyłu, jak pedalski włamywacz, a nie jednak płuco, ale... No dobra, zawiodłem się, tu jest snajper. Halo, halo! Uuu! A psik, arbuzik! W głowę strzał! Twoją matkę będę brał. <laughs> Śmieszne.
Good to see you, Blue Viper.
Yeah, Leo chose that code name.
Chyba Black Mamba. <laughs> Chris zwłoki. Sprzątacz. <laughs> Sprzątam śmieci.
Co się stało? Co się stało? Ale co jest z tym magazynkiem zesranym? Kurwa, ta jebana flaga. O, ho, ho, nawet flaga mnie nie powstrzyma, żeby strzelić ci w ryj! Ty pipo! No już, koniec tego slow motion, gałki oczne! Coś ty mi zrobił! I think it's my fucking koniec. O o! O o! Żyję? What the fuck? A wy co? I graszkujecie ze sobą? Kolega prosi o pomoc! Pistola. Strzał w głowa, ha ha ha! Ijo, ijo, ijo! Kuźwa mać. <laughs> Kolejny. <laughs> A, śmieszni jesteście panowie. Flaga! Wait, what? Wait, what the fuck? A, on lepiej sobie ten zrobił, żeby mi było lepiej widać. Ależ nie trzeba było! Co ten kask? Nie ma! Frajera! Gdzie, gdzie te hełmy tak latają, kurde ma? Ulala! Łooo! Michel Sant, coś tam, coś tam, bla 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 bla. No nie zrobiliśmy jednego, no. No nie zrobiliśmy! Kurwa! Y, on jest jakieś pięćdziesiąt metrów, prawda? sześćdziesiąt, no to pyk. Wait, what the fuck? Kurwa. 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 Kurwa! Nie chcę współpracować, e, będziemy inaczej rozmawiać.
This must be the farmhouse Charlie told me about.
E, nie amunicja, tylko granacik.
Hope she got it
E, łap to! <laughs> On kurwa przeżył. Wyjście! Nie! Nie! Tak nie wolno tak! Niestandardowy.
O, e. Brr. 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 Luneta!
Missing a scope.
Bez kopa też sobie poradzimy! Bum! Strzał w głowę! A! I tam mamy tutaj kolejny karabin. Gewera. Aha, bo tu mamy dwa celowniki. Co to jest? Co to jest? Historika karate! Wyznanie zabójstw zabij Erlicha za pomocą szczurzej bomby. What? Zniszcz generator, zniszcz stalownię. Praca okazuje się bliżej nieznaną niemiecką super. Bo to prace nad nią są prawdziwie ku kilku miejscach na terenie okupowanych Niemczech. Jedna z nich to fabryka w miejscu Matresekrul. Karl wraz z oporem ruchu pilnują zakładników pracy i trzymają Krakena, nim ten wejdzie do garnka z ciepłą wodą i ugotuje się na dobre mięsko. Jestem chory psychicznie tutaj. Dobra, kończymy tą grę, do widzenia! trzydziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku będzie... Nie wiem, do widzenia!
Do widzenia.